Hej, witajcie, z tej strony ponownie Damien. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z Warface'a. Jest już to trzeci odcinek tej serii. Dwa poprzednie naprawdę przypadły Wam do gustu, ponieważ prosiłem pod pierwszym o 20 łapek, pod drugim o 20 łapek. I udało Wam się. Jeden i drugi filmik spełnił moją prośbę. Wydaje mi się, że to w ogóle był dość wysoki próg, taki no dość testowy, bo nie wiedziałem, czy nagrywać, czy nie nagrywać, ale widzę, że naprawdę, no, można powiedzieć, że Wam się to podoba, dlatego pokazuje się teraz trzeci odcinek. W takim razie przechodzimy do sedna. Zagramy dzisiaj sobie trzeci raz deathmatchyk, bo fajnie mi się gra w sumie. Są jeszcze w miarę przyzwoici ludzie, nie trzeba się jakoś tam specjalnie spinać, dlatego jedziemy teraz z kolejnym deathmatchem. Okej, wylosowało nam mapkę Oil Depot. Zobaczymy. Lubiłem tą mapkę, naprawdę lubiłem ją. Wszelkie moje rekordy tutaj były bite. Mam nadzieję, że dzisiaj też się uda w miarę przyzwoity wynik. Dobra, już jest pierwszy. Kurczę, tutaj zawsze jest maksymalny chaos, tak? Jeżeli jest naprawdę full graczy, czyli... Sekundę, dobra. Czyli 8 na 8 tutaj się robi naprawdę okropny zamęt, mętlik i czasem naprawdę ciężko tutaj ogarnąć. Naprawdę ciężko. Jeżeli ci z dwóch, trzech stron nagle wyskoczą ludzie, to nie ma opcji. No ale dobra, 2 na 1, nie jest źle. Nie jest źle. Ale może być lepiej, wiadomo. Dobra, spokojnie, tu na ślizgu. Ale coś czuję, że... Dobra, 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 no jest dobrze. Coś czuję, że może być dobrze w tej rundzie. Bo minuta już minęła, a nie widzę tutaj jakiejś tam, żeby strasznie się ciężko przeciwko któremuś grało. Tam widzę, że pierwszy u nich chyba tylko miał jakąś tam wyższą rangę. Ale pfu, więcej punktów, co ja mówię. A i teraz było blisko chyba potrójnego, kurczę. No właśnie ten Zunebera, 1600 punktów już ma. No nic, widać, że gościu już wcześniej pewnie grał w tą grę, no nie ma opcji. No chyba, że aż tak naprawdę dobrze mu idzie. Nie wiem, nie oceniam, bo naprawdę są ludzie, którzy naprawdę dobrze grają w tą grę, nie muszą używać żadnych ani cheatów, ani naprawdę nie musieli wcześniej w to grać, bo znam osobiście kilka takich osób.
Może nie kilka, no dwie, przynajmniej dwie. No kurczę, teraz nie siadło. Także no 1800 punktów, no to jest jeszcze w miarę przyzwoity wynik, jak na 2 minuty gry, nie ma co go osądzać i jakimś tam mówić, że jest cheaterem. Zobaczymy tak ładnie, dwóch. A i jeszcze będzie, jest potrójne. Jeszcze następny. Aj dawaj, troszkę celność muszę poprawić. Dobrze, jeszcze podwójne. Będzie... Jest jeszcze jedno potrójne. 1225 punktów w jednej serii, coś pięknego. I 2600 już mamy punktów. 1000 punktów przewagi nad drugim w rankingu u nas w drużynie. Jest ok, fajnie, fajnie. Chociaż z drugiej strony mówią, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy, tak? No minęło, <clears throat> przepraszam, minęły 2,5 minuty, także nie no, powiem wam, fajnie się zaczyna. Naprawdę fajnie się zaczyna. W poprzednim odcinku, kurczę, żeby teraz nie powiedzieć źle, ile mieliśmy punktów? 8000, tak? Coś takiego chyba. No zobaczymy, może się uda przebić ten wynik, mam nadzieję. Bo na razie idzie naprawdę przyzwoicie. Dobra, jest następny. Aj kurczę, granat, no. No i co ja mam zrobić niby? Ajajaj. No nic, jedziemy dalej. Gdzie tu będziecie raszować? Nie ma, podwójne, super. O, już smoki puszczają. Aj no. Aj, no to już chyba padnę. Tak jest. No jak już leżę, jak już mnie powali jakiś tam pocisk, to już ciężko jest. Chociaż można przy jeszcze w takiej sytuacji, trafiając kogoś, mieć jakieś zabójstwo w locie, czy jakoś tak to się nazywa. I to też w miarę dużo punktów daje, także czasem trzeba próbować nawet i z takiej pozycji, nawet i na siedząco, na leżąco. Dobra, 4000 punktów mamy. Nasz vis-a-vis na pierwszym miejscu coś ponad 3000, więc dalej jesteśmy przed nim. Bo w sumie naszej drużynie już miałem tą sporą przewagę. Sekundę, zaraz sprawdzę. Jaką? No. Kurczę. Coś mi tabulator nie chce wejść. Nie wiem, nie ogarniam. Dobra, nieważne. Zaraz sprawdzę. Może teraz... O, jest, zalagowało. No my mamy przewagę, no 1400 punktów gdzieś plus minus nad drugim u nas, więc spokojnie. O, tu widzę zgłosowanie nad jakimś, przeciwko jakiemuś gościowi od nas z drużyny. Pewnie słabo gra. Ale to zobaczę jak padnę. Aj, pięknie. Polowanie na czaszki, przeszywające strzały i podwójne zabójstwo. No coś pięknego, ale kurczę, teraz musiałem przeładować. Ale pięknie to wygląda po prawej stronie. Naprawdę. Podwójne polowanie na czaszki i przeszywający strzał. Dobra, jedziemy w takim razie dalej. Jest praktycznie połowa rundy. Aj, wjeżdżają tutaj na tych ślizgach. Widzę, że to nie jest tak jak już na początku, bo na początku się grało dużo łatwiej.
W zasadzie mogłem sobie biegać i tyle, i strzelać, i miałem pewne pierwsze miejsce. Tutaj już widzę, rangi są wyższe. Tak jest ten Zunebera, naprawdę ciężko się z gościem gra. Widać, że ogarnia chłopak, no. Niekoniecznie chłopak, no ale widać, że potrafi grać. Mam nadzieję, że to nie są żadne haki. A i teraz się tu ładnie ustawili, chociaż szkoda, że ten jeden jeszcze uciekł, mógł być potrójne. Ale jest podwójne, dobra. Tutaj ładnie. Podwójne, polowanie na czaszki, potrójne. Kurczę, pięknie. Ej, naprawdę jestem w formie chyba. 6,5 tysiąca, a jeszcze 4,5 minuty. O, popatrzcie, no to może być naprawdę fajny wynik. Dobra, granacikiem próbujmy. No jest, super. Ej, coś za dobrze mi idzie na razie. Za dobrze mi idzie. Coś się zaraz spieprzy, że tak brzydko powiem. Ale na razie ładnie, podwójne zabójstwo. Aj, coś ścięło. Dobra, mamy następnego. Ajajajaj. No ale znowu oczywiście kto? Zunebera. Ale mamy 7000, on jeszcze 5 nie ma, więc... Tak jest, 7000, 4800. Więc jest super. No i kolejnym granacikiem. No naprawdę powiem wam, jak nie lubię rzucać granatami, bardzo rzadko rzucam, to widzę, że nieźle mi to siedzi dzisiaj. Oj, za dużo ich, za dużo, no dokładnie. No i oczywiście kto? Zunebera. Oj, kolego, kolego, ja cię sobie zapamiętam. No nic. Aj, znowu tutaj dużo ich, ale ładnie, podwójne. Damy radę jeszcze potrójne jakimś cudem? Aj, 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 banana cookie. Ciasteczko bananowe. No ale niestety. Dobra, dalej, spokojnie. Aj, jest ładnie. A kurczę, jak strzelają we dwóch, to już tyle. W zasadzie bez szans. Ale ja nie narzekam, 3 minuty do końca, chociaż przegramy. Aj, dajmy mu amunicję. Przegramy raczej tą rundkę, także nie wierzę, że 15-16 punktów odrobimy. Aj. No, wiedziałem. No, w sumie mamy 47 zabitych na 111 całej drużyny, więc no <laughs> prawie że połowa wszystkich zabójstw to są moje zabójstwa. Kurczę, kolejny z granata. Ja siebie nie poznaję. Zabójczy wślizg do tego. Podwójny zabójczy wślizg za 550. No, aj, pierwszy był, no. No ale 8660 punktów. Wow, naprawdę powiem wam, nie spodziewałem się, że mi aż tak dobrze będzie szło. Czyli widzę, że już pobiliśmy nasz wynik z poprzedniego odcinka. No to nic, no to w takim razie co? Próbujemy 9000 zaatakować.
No to myślę, że powinno się udać. No jeszcze troszeczkę czasu jest. Czemu by nie próbować? Granacik. No teraz granat nie siadł, ale tutaj jest okazja. Ajajajajaj, lepiej się schować. Za dużo ich tam. Ej, coś przycina troszkę. O, no, ajajaj. Jest 9000, dobra. No to co, magiczna granica 10 tysięcy? Powiem wam szczerze, nigdy jeszcze nie miałem, nie pokonałem tej granicy 10 tysięcy. Zawsze miałem poniżej tej liczby. Chociaż najwięcej to miałem w okolicach tych 10, ale nie dobiłem ich. Może się uda, bo to będzie naprawdę coś fajnego dla mnie. Potrójne zabójstwo, to już gdzieś będzie w okolicach tego, ale czekajcie. 5, zaraz. Aj. 9980, kurczę, jeszcze jednego. Jeszcze jednego. Jeden webshotcik za 125 punktów i było coś pięknego. Chodźcie. A jest. Podwójne, dobra, czyli już na pewno mamy 10 tysięcy. Jeszcze jeden? A, kurde.
Tym razem przegraliśmy. Następnym razem będą mieli mniej szczęścia.
Czas. Ale patrzcie, 10 306, 305 i 60. No, powiem wam, wow. Jestem znowu z siebie naprawdę zadowolony, mimo że od ostatniego odcinka nie grałem praktycznie nic. To naprawdę fajny wynik. 61 zabitych, 19 zabójstw przez headshoty. Wow. 23% celności, 730 punktów wsparcia. No i 3 zabitych granatami. Naprawdę super. Oby tak dalej, oby tak dalej. No nic, w takim razie dzięki wielkie za oglądnięcie tego kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. 10 tysięcy padło, także myślę, że było co oglądać. Nie będę ustalać żadnych progów punktowych. Jeżeli wam się po prostu podoba, to łapka, komentarz, sub. Jak będę widzieć, że jest jakaś tam oglądalność tego, że chcecie następny odcinek, to go po prostu nakręcę i wrzucę na dniach. Dzięki wielkie, do usłyszenia, trzymajcie się, hej.